Zanim ktokolwiek zdołał zareagować, kapitan Marek Burzyński już złapał kobietę za ramię i z hukiem
This attack must be neutralized before it reaches the mainland. What is the status of the countermeasures?
Standing by for your confirmation, Admiral.
przycisnął ją do zimnej ściany serwerowni.
We are taking direct hits, and you sit there arguing procedure.
Rozległo się metaliczne uderzenie, które natychmiast
Fire back!
I cannot fire if the systems are down, Captain.
uciszyło wszystkie rozmowy na mostku.
I need five seconds.
They've breached the perimeter.
Kilkunastu oficerów i techników zamarło, patrząc z niedowierzaniem, jak ich dowódca, w pełnym mundurze i z twarzą wykrzywioną gniewem, pochyla się
Deploy countermeasures now. Working on it, sir. Locking sequence initiated. Immediately.
Yes, Admiral, it will be done.
nad kobietą w zielonym kombinezonie taktycznym bez żadnych oznaczeń.
Maintain radio silence until further notice.
Powiedziałem opuścić pokład natychmiast.
Target is approaching the exclusion zone. We need authorization to
To strefa zamknięta. Kim pani w ogóle jest?
Authorization denied. Not until we confirm the manifest.
Syknął przez zaciśnięte zęby.
But
Kobieta nie odpowiedziała. Nawet nie spojrzała mu w oczy. Wciąż trzymała w dłoni tablet i przesuwała palcem po ekranie, jakby nic się nie działo.
we're losing stabilization on Sector four. Readings are fluctuating too rapidly.
Żadnego strachu, żadnej złości, tylko absolutna, wręcz irytująca cisza.
Rerouting auxiliary power now. Should compensate within the minute.
Na tyłach pomieszczenia admirał Dariusz Majewski, który właśnie wszedł przez
Really? The synchronization is holding steady at ninety-eight percent efficiency.
That's within the margin, but
boczne drzwi, zamarł.
Look at the projections for the next cycle.
Rozpoznał jej sposób stania, nisko osadzony środek ciężkości, gotowość do błyskawicznej reakcji.
Noted. Status confirmed, sir. Ready for your command.
I coś jeszcze.
Intensified.
Brak jakiejkolwiek emocji.
Should we alter course? Negative. We proceed as planned. Monitor the radar closely for any unexpected shifts.
Znał to spojrzenie. Widział je raz wiele lat temu podczas tajnej operacji NATO w bazie w Mińsku Mazowieckim. Zanim zdążył odezwać się choć słowem, na głównym ekranie mostka błysnęła czerwona linia kodu. Potem druga, trzecia. W ciągu kilku sekund całe centrum cybernetyczne Hydra zaczęło pulsować ostrzegawczymi alarmami. Na panelach pojawiły się komunikaty błędów, systemy zaczęły się wyłączać, a na sali rozległ się zmechanizowany, zimny głos. Naruszenie integralności systemu. Procedura Bazyliszek aktywowana. Burzyński puścił kobietę i odwrócił się w stronę fotela dowodzenia, a jego pewność siebie zaczęła się kruszyć. Raport! Ryknął do młodego porucznika przy konsoli. Nie wiem, panie kapitanie, systemy symulacyjne są offline. Główna kontrola nie odpowiada, wykrzyczał młody oficer z trzęsącym się głosem. Zapanował chaos. Światła awaryjne rzucały czerwone refleksy na twarze ludzi, którzy jeszcze minutę wcześniej byli pewni siebie. Teraz nikt nie wiedział, co robić. Poza nią. Kobieta stała nieruchomo przy serwerze, jakby była obserwatorem, a nie uczestnikiem. Jej tablet był jedynym urządzeniem, które wciąż działało. Na ekranie spokojny, niezmieniony schemat. W tej chwili nikt nie wiedział, kim ona jest. Za chwilę wszyscy będą pamiętać ten dzień jako dzień, w którym duch przejął mostek. Chcesz kolejny fragment? Daj znać. Kiedy systemy zaczęły wariować, a czerwone światła zamieniały centrum dowodzenia w piekielną wersję okrętu flagowego, kapitan Burzyński wrzeszczał do martwego panelu komunikacyjnego. Połączcie mnie z inżynierami! Natychmiast! Rozpocząć procedurę obejścia blokady! Krzyczał, choć dobrze wiedział, że nikt go nie słyszy.
Klawiatury nie odpowiadały, panele sterowania były ciemne. Oficerowie stali w rozproszeniu, wciskając te same klawisze na oślep, z nadzieją, że coś zaskoczy. Jak dzieci naciskające guziki w windzie, która już dawno przestała działać. Procedura Bazyliszek, mityczna sekwencja awaryjna zaprojektowana na wypadek cyberataku, właśnie zamknęła cały system, interpretując błędne dane jako zagrożenie fizyczne. Centrum Hydra było teraz cyfrową pułapką, w której tkwiło kilkudziesięciu ludzi. I tylko jedna osoba rozumiała, co tak naprawdę się dzieje. Nie była przerażona, nawet nie zmartwiona. Wciąż obserwowała główny ekran, na którym czerwony szum zakłóceń przypominał burzę magnetyczną. Spokojna, skoncentrowana, wyciszona, jakby czytała prognozę pogody. Głos syntetycznego systemu bezpieczeństwa zagrzmiał ponownie. Utrata chłodzenia rdzenia, naruszenie pola izolacyjnego, ewakuacja wymagana natychmiast. Porucznik Król rzucił się do drzwi awaryjnych, próbując otworzyć mechaniczne blokady. Bez skutku, stalowe drzwi nie drgnęły. Kapitan Burzyński uderzał w konsolę pięścią. Ktoś zaczął się modlić. A ona? W ciszy, bez żadnego komentarza, oderwała się od ściany serwerowej i podeszła do małej, zapomnianej stacji technicznej w rogu. Nie centrum dowodzenia, nie główna konsola, tylko boczny terminal serwisowy, zwykle używany przez techników podczas przeglądów. Wyjęła z kieszeni kombinezonu cienki kabel z kołowym złączem i podłączyła go do ukrytego portu pod pulpitem. Drugi koniec do swojego tabletu. Jej palce nie pisały, one tańczyły. Płynne gesty, przesunięcia, przytrzymania. Nie wyglądała, jakby walczyła z systemem. Ona z nim rozmawiała. Kod zaczął płynąć po ekranie. Surowy, złożony, piękny w swej brutalnej logice. Coś, co przypominało starożytne glify, a nie współczesny język programowania. Wreszcie kapitan zauważył ją kątem oka. Co pani wyprawia? Odsunąć się od terminala, może pani pogorszyć sytuację! Wrzasnął. Nie odpowiedziała. Na głównym ekranie, pośród chaosu czerwonego szumu, zaczęła się formować cienka, biała linia. Idealny okrąg rysowany pośrodku zgliszczy. Cisza, która nastała, była głębsza niż alarmy. Technicy powoli odwracali głowy w jej stronę. W jednej chwili wszyscy wiedzieli, nie potrzebowali kapitana. Potrzebowali jej. I jeszcze nie wiedzieli nawet, jak ma na imię.
Czekasz na punkt kulminacyjny? Daj znać, a prześlę część trzy. Gdy linia białego światła zamknęła idealne koło na głównym ekranie, czerwony szum zakłóceń zaczął powoli się cofać. Jakby jej tablet był skalpelem, który precyzyjnie przecinał martwą tkankę systemu. Najpierw ucichła syrena alarmowa. Potem zamilkł sztuczny głos systemu ostrzegawczego. Światła awaryjne zadrgały, po czym ustabilizowały się w chłodnym niebieskim świetle operacyjnym. W ciągu dziewięćdziesięciu sekund kobieta, którą kapitan Burzyński jeszcze przed chwilą nazywał zagubioną cywilną analityczką, przywróciła funkcjonalność centrum dowodzenia wartego miliardy złotych, bez podniesienia głosu, bez żądania uwagi. Na mostku zapanowała cisza. Nie ta niezręczna, pełna napięcia. To była cisza szacunku, osłupienia, pokory. Kobieta spokojnie odłączyła kabel, zwinęła go i wsunęła z powrotem do kieszeni. Sprawdziła jeszcze raz dane na tablecie, jak chirurg, który upewnia się po operacji, że wszystkie parametry są stabilne. Potem podniosła wzrok. Jej oczy były szare jak stal, spokojne, bez cienia satysfakcji czy triumfu. Spojrzała prosto na kapitana Burzyńskiego. Ten stał nieruchomo przy fotelu dowódcy. Jego twarz była blada, dłonie zaciśnięte w pięści. Cały świat, w który wierzył, że mundur i głośny rozkaz są miarą władzy, właśnie rozsypał się w proch. Drzwi do centrum syknęły cicho i rozsunęły się. Wszedł admirał Dariusz Majewski w towarzystwie dwóch uzbrojonych żandarmów. Nie spojrzał na Burzyńskiego. Cała jego uwaga była skupiona na niej. Podszedł do niej z prostą postawą, stanął trzy kroki przed nią i wykonał najczystszy, najbardziej formalny salut, jaki ktokolwiek na mostku widział. Komandor Agata Czarnecka, powiedział, a jego głos odbił się od ścian z siłą, jakiej Burzyński nigdy nie osiągnął. Przepraszam za to powitanie. Nie poinformowano mnie, że dziś osobiście przeprowadzi pani inspekcję. Centrum Hydra jest do pani dyspozycji. Na sali rozległo się westchnienie. Jedno, ciche, zbiorowe, jak powietrze uciekające z rozdętego ego całej jednostki. Kapitan Burzyński wyglądał, jakby pod nim zniknął grunt. Osunął się lekko w tył, blady jak ściana, z otwartymi ustami. Zdał sobie sprawę, co właśnie zrobił. Złapał, popchnął i publicznie poniżył oficer najwyższego szczebla, twórczynię systemu, którego nawet nie potrafił naprawić. A to dopiero początek końca jego kariery. Burzyński próbował się odezwać, ale z jego gardła nie wydobył się żaden dźwięk. Nie było już niczego, czym mógłby się zasłonić. Nie został mu autorytet, który wcześniej krzyczał z każdego jego rozkazu.
Zostało tylko milczenie. I spojrzenia ludzi, którzy jeszcze godzinę temu śmiali się z jego żartów, a teraz odwracali wzrok. Admirał Majewski wciąż trzymał salut. Komandor Agata Czarnecka odpowiedziała jedynie delikatnym skinieniem głowy. Nie było w tym ani triumfu, ani chłodu. Tylko spokojna, techniczna zgoda. Admirale, odezwała się po raz pierwszy. Jej głos był cichy, równy, niewzruszony. W architekturze rdzenia systemu istnieje błąd krytyczny. Procedura Bazyliszek posiada zapętlony warunek logiczny, który w scenariuszu ćwiczebnym Kruk generuje fałszywe wykrycie zagrożenia, co uruchamia automatyczne zamknięcie systemu. Ten sam błąd interpretowany jest następnie jako zewnętrzny atak, co prowadzi do eskalacji i potencjalnego uszkodzenia chłodzenia rdzenia. Na sali nikt się nie poruszył. Nikt nie śmiał nawet oddychać głośniej. Agata spojrzała wprost na Burzyńskiego. Personel dowódczy nie jest przeszkolony do radzenia sobie z kaskadową awarią systemu. Znają jego obsługę, ale nie rozumieją jego fundamentów. To poważna luka strukturalna. To nie było oskarżenie. To była diagnoza. Bezbłędna, chirurgiczna i niemożliwa do odparcia. Majewski skinął głową. Zbliżył się do terminala i wprowadził serię komend. Obok niego zawisł w powietrzu hologram z pełnym dossier komandor Czarneckiej. Niektórzy oficerowie zrobili krok do przodu, nie wierząc własnym oczom. Projekt Chimera. Stanowisko dyrektor operacyjny. Odznaczenia: Krzyż Zasługi R P, Medal NATO za wybitne osiągnięcia, Srebrny Krzyż Zasługi Sił Zbrojnych. I na samym dole klasyfikacja dostępu tylko dla oczu, ściśle tajne. Wszyscy zrozumieli. Ona nie była tylko kimś z zewnątrz. Ona była jedną z osób, które zaprojektowały cały ten świat. Kod, na którym Hydra działała, wyszedł spod jej rąk. Majewski odwrócił się do Burzyńskiego. Kapitanie Burzyński, jego ton był lodowaty. Komandor Czarnecka stworzyła ten system jako dowódca zespołu konstrukcyjnego w ramach projektu Chimera. Napisała jego bazowy kod własnoręcznie, gdy jeszcze była podpułkownikiem. Ona jest twórcą miejsca, którym pan próbował zarządzać. Jest pan od tej chwili odsunięty od obowiązków. Żandarmeria odprowadzi pana do kwatery. Tam będzie pan czekał na dalsze rozkazy związane z dochodzeniem dyscyplinarnym. Burzyński nawet nie próbował protestować. Chcesz, bym kontynuował? Część pięć gotowa na twoje słowo. Kapitan Burzyński szedł jak w transie, prowadzony przez dwóch żandarmów. Nie stawiał oporu, nie spuszczał głowy. Patrzył prosto przed siebie, ale jego oczy były puste.
Wszystko, na czym opierał swoją tożsamość, mundur, głos, posłuszeństwo innych, rozpadło się w mgnieniu oka. Komandor Agata Czarnecka patrzyła za nim jeszcze przez moment. Potem jej wzrok powrócił do terminali. Sprawdzała parametry, jakby nic się nie stało. Jakby cała ta scena nie była niczym więcej niż korektą błędu systemowego. Nie rzucała oskarżeń, nie domagała się przeprosin, nie wykonała nawet gestu, który mógłby zasugerować satysfakcję. Dla niej to nie była zemsta. To była funkcja. Poprawienie procesu. Naprawienie błędu, zarówno w kodzie, jak i w człowieku. Za to dla personelu Centrum Hydra był to moment objawienia. Kilka godzin później, gdy sytuacja została całkowicie ustabilizowana, Agata Czarnecka nie zniknęła. Nie poleciała helikopterem do Warszawy. Nie zamknęła się w swoim gabinecie. Zamiast tego została. Przechadzała się spokojnie po mostku, zaglądała technikom przez ramię. Czasem zadawała pytanie, czasem tylko obserwowała. Nie wygłaszała przemówień, nie rozdawała rozkazów. Gdy zauważyła młodego porucznika Piotra Króla, tego samego, który próbował siłą otworzyć drzwi ewakuacyjne, usiadła przy jego stanowisku. Pokazała mu linię kodu z logów awarii i zapytała spokojnie. Dlaczego ten fragment został napisany właśnie tak? Czy widzisz bardziej wydajną drogę? Król zaniemówił. Potem długo milczał, próbując zrozumieć strukturę kodu, który dla niej był jak drugi język. Wreszcie odważył się zapytać. Komandor, ten kod, on nie jest zwykły, on jest piękny, tak elegancki jak poezja. Czarnecka uniosła brwi, jakby go badała. Wydajność jest formą elegancji, poruczniku. Nie używaj dziesięciu słów, gdy wystarczą dwa. To samo dotyczy kodu i dowodzenia. Ta fraza zaczęła żyć własnym życiem. W ciągu kilku dni została wygrawerowana na niewielkiej, dyskretnej tabliczce i przymocowana do stalowej ściany, dokładnie w miejscu, gdzie kiedyś Burzyński przycisnął ją do muru. Miejsce to zaczęto nazywać nieoficjalnie Rogiem Komandor. Nie było w tym patosu, nie było przesady, był tylko szacunek. Dla kogoś, kto udowodnił, że prawdziwa siła nie potrzebuje krzyku. Legenda komandor Czarneckiej rozchodziła się po bazie szybciej niż oficjalny raport z incydentu. Ludzie opowiadali sobie historię o duchu z Hydry, kobiecie, która w milczeniu pokonała systemową katastrofę i zdemaskowała dowódcę niegodnego swojej pozycji. Każda opowieść była nieco inna. Jedni twierdzili, że kod reagował na jej obecność, inni, że światła pulsowały w rytmie jej oddechu. Ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Tego dnia wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło ich postrzeganie władzy. A sama Agata nie potrzebowała legendy. Dla niej liczyła się tylko funkcjonalność. Została na miejscu jeszcze przez tydzień.
Nie jako dowódca, ale jako nauczyciel. Codziennie odwiedzała różne stanowiska, przysiadała się do techników, rozmawiała z analitykami, czasem nawet z zaopatrzeniem. Zawsze z tym samym pytaniem, czy to można zrobić lepiej. Porucznik Piotr Król stał się jej nieformalnym asystentem. Nie dlatego, że był najbystrzejszy, ale dlatego, że umiał słuchać. I miał tę rzadką cechę – ciekawość bez ego. Pewnego popołudnia, gdy już słońce chyliło się nad portem w Gdyni, Król usiadł sam przy stacji roboczej. Wpatrywał się w linijki kodu, które Czarnecka wprowadziła podczas kryzysu. Zdołał je odtworzyć z logów. Patrzył na nie, jakby patrzył na arcydzieło. Nagle usłyszał jej głos za plecami. Rozumiesz, co widzisz? Staram się, odpowiedział, nie odwracając się. Ale to, to coś więcej niż algorytm. To ma logikę, rytm, struktura, jak muzyka. Kod, który przetrwa, to kod, który mówi do systemu jak przyjaciel, powiedziała cicho. I do człowieka, który go czyta, jak przewodnik. Tego wieczora, kiedy król wrócił do swojego pokoju, zastał na biurku niewielką paczkę, bez nadawcy. W środku znajdował się elegancki, czarny nośnik danych. Po uruchomieniu zobaczył jeden plik, prywatnie skomentowaną kopię kodu źródłowego całego systemu Hydra. Nie było żadnego podpisu, ale nie potrzebował go. To był prezent i zaufanie, a zarazem przekaz. Teraz twoja kolej. Został jeden rozdział. Chcesz go przeczytać? Daj znać, a prześlę część siódmę. Mijały tygodnie, potem miesiące, ale pamięć o tamtym dniu nie blakła. W centrum Hydra już nikt nie mówił o incydencie jako o błędzie systemu. Mówiono o korekcie Czarneckiej lub, w wersji bardziej poetyckiej, o dniu, w którym duch przeszedł przez mostek. Nie było potrzeby wspominać nazwiska Burzyńskiego. To byłby niepotrzebny luksus. W raportach oficjalnie określono powód jego odsunięcia jako niewystarczające zarządzanie kryzysem, ale wszyscy wiedzieli prawdę. Został przeniesiony do wojskowego magazynu w centralnej Polsce, gdzie spędzał dni między kontenerami z narzędziami, zestawami części zapasowych i cyfrową papierkologią. Tam, wśród zapachu smarów i ciszy hangarów, zaczął rozumieć to, czego nie pojął przez całą swoją karierę. Zaczął słuchać. Zauważył, że najbardziej niezawodnym operatorem wózka widłowego był cichy starszy bosman, który nigdy się nie chwalił. Że cały system magazynowy był utrzymywany przez kobietę, która mówiła mało, ale znała każdą śrubkę i każdą trasę logistyczną.
Zaczął widzieć Czarnecką we wszystkich tych cichych, niezauważalnych ludziach, których wcześniej ignorował. Tymczasem w Gdyni Róg Komandor stał się niemal rytuałem. Przed każdą większą symulacją młodzi oficerowie zatrzymywali się na moment przy małej tabliczce z wygrawerowanym cytatem. Wydajność jest formą elegancji. Nie używaj dziesięciu słów, gdy wystarczą dwa. Dotykali chłodnego metalu, jakby przypominali sobie, co naprawdę znaczy być liderem. Na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni raport z wydarzenia stał się materiałem szkoleniowym. Wykładowcy nie zaczynali od analizy technicznej. Zadawali pytanie, gdzie nastąpiła pierwsza awaria? Studenci wskazywali kod, system, panikę Burzyńskiego. Wreszcie jeden z nich, zwykle najbardziej cichy, podnosił rękę i mówił: pierwsza awaria to była założenie. Kapitan założył, że kobieta w kombinezonie nie ma nic do powiedzenia. To była właściwa odpowiedź, bo ta historia nie była tylko o błędzie technicznym, była o ego, o milczeniu, które mówi więcej niż krzyk, o sile, która nie potrzebuje oznak, by ją dostrzec. I o tym, że czasem największą władzę ma ten, kto nie musi jej pokazywać. Jeśli też wierzysz, że prawdziwa siła jest cicha, zostaw komentarz. Może znasz kogoś, kto właśnie tak działa. Niech ta historia dotrze także do nich.